Witam serdecznie na kolejnym gniocie w drugi dzień świąt. Dziś witam się z wami dosyć późno, no bo święta, święta, trzeba się troszkę pogościć, ale puścimy już kurki na zielonkę. Edziu przed chwilą dostał obiad, a te towarzystwo to już nie mogło się doczekać. Indyk to górą przeleciał, żeby prędzej pójść sobie poskubać. Przymroziło troszkę dzisiaj, cały dzień się utrzymuje taki szron. Wszystkim zwierzakom trzeba było latać i... Balbin, czemu mnie szczypiesz? Daj spokój. On tak delikatnie łapie, to wcale nie boli, nie tak jak tamten poprzedni gąsior, co był u mnie, ale no przymroziło dzisiaj, przymroziło, trzeba, trzeba było całemu towarzystwo nosić wodę z chałupy w konewkach. No co zrobić, taka pogoda. Jak już jest taki mróz, to by mogło troszkę popadać, to by było lepiej. A co tam u królików? Zjedliście sobie? Pojadły, pojadły, ale ziółek jeszcze trochę mają, a jak narozsypywały, pozakopywały, tak tutaj cudują cały czas. A tak dosyć późno wypuściłem dzisiaj całe towarzystwo i troszkę się tutaj pokręcę, bo patrzcie, co wczoraj przyleciało na ten słupek. Udało mi się zrobić zdjęcie. Ja wiem, że ono nie jest zbyt wyraźne, ale poszukałem tam na Google za pomocą zdjęcia, jest taka opcja, można poszukać, to mi pokazuje, że to był krogulec, ale co ciekawe, nie zaatakował żadnej kury, bo ja przez okno wszystko widziałem. Po prostu przyleciał, tutaj usiadł na słupku, chwilę postał i poleciał dalej. Co ciekawe, kury się nie zorientowały, jak przyleciał, ale jak odlatywał, jak zatrzepotał skrzydłami, no to oczywiście alarm i wszystkie pouciekały do kurnika. Także boją się go, boją się go. No jest to na pewno ptak drapieżny, ale taką dużą kurę to nie wiem, czy by, czy by wziął. Może na ziemi by zadziobał. No i może on tutaj im się czasem kręci, bo kur nie brakuje, czyli żadnych kur nie bierze, ale coraz częściej jak kury chodzą po zielonce, to właśnie wzbudzają ten, ogłaszają alarm, krzyczą i wszystkie uciekają do kurnika. Potem znowu trochę wyjdą na zielonkę i tak w kółko. No trzeba będzie uważać na te drapieżne ptaki. Dobrze, że taki dosyć nieduży, a nie jakiś wielki jastrząb. O, już krzyknął któryś kogut, ale jeszcze nie tak głośno, żeby uciekały. No dzisiaj to go nie widać. Dobrze, że gołębie były wtedy zamknięte, bo takiego gołąbka to by pewnie zawinął bez najmniejszych problemów. O, jak zacząłem tutaj gadać, to od razu powychodziły na dwór. Co tam u was słychać? Jak tam święta? Nie puszczam was dzisiaj, bo zimno jest i te ptaki drapieżne się kręcą. Może jutro, może pojutrze je się troszkę puści, żeby sobie polatały. Dobrze jest, że wszystkie już latają bez problemu. Tam jeden miał takie problemy z lataniem wcześniej, ale już lata tu po dachach i się kręcą, robią kółka nieraz nad bazą. Nie za dużo, no bo wiadomo, to nie są gołębie pocztowe, tylko raczej takie ozdobne.
A Wam jak święta mijają? Mam nadzieję, że spokojnie i w zgodzie. No u mnie od wczoraj tak się troszkę nawet gościmy. Niedługo się już wszyscy rozjadą do swoich domów, ale jeszcze sobie parę godzinek pewnie do wieczora posiedzimy. No wszystkie dania wyszły przepyszne, też goście dużo jedzenia przywieźli, sałatki, ryby po grecku i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę ja chyba do nowego roku to będę miał ze sto dwadzieścia kilo, bo co jedna rzecz to lepsza. Pierogi jakie przepyszne, jeszcze jak się odsmażyło, to takie chrupiące, cienka ta skórka, cienkie ciasto, no. Przepychota, dawno takich dobrych rzeczy nie jadłem, no ale to chyba właśnie od tego są święta, żeby troszkę się poobjadać, trochę pogościć, trochę posiedzieć, trochę zwolnić. Też i gnioty świąteczne oczywiście są i krótsze, i mało się na nich dzieje. Powiem Wam szczerze, że nawet się zastanawiałem, czy, czy może nie nagrywać nic przez święta, sobie odpuścić, ale tak myślę, jak już robię daily tyle czasu, to już będę robił, tylko wiadomo, no będą króciutkie, pewnie mało ciekawe, bardziej, bardziej przegadane i tak dosyć na szybko zrobione, trzeba przyznać, no bo nie chodzę z kamerą cały dzień, tylko troszkę ją wezmę, jak się tutaj coś tam porobi, polata, nawet o porządku Wam dzisiaj nie nagrałem. O, o porządek można było nagrać, bo to sporo roboty było z rana, bo przez ten mróz wszystkim poogarniać, poodbijać wodę z jakichś poidełek i tak dalej. No ale to w sumie już pokazywałem tyle razy. W święta można krócej. Chociaż jak to oglądacie, to u Was jest już po świętach. Święta, święta i po świętach. Kiedy to zleciało? U mnie jeszcze parę godzin można sobie odpuścić, no ale jutro rano się wstanie. Trzeba wrócić do szarej rzeczywistości. Na jutro mam sporo roboty, bo muszę i samochód ogarnąć, i taras przede wszystkim wypucować. W końcu złożyć tam ten stojaczek na drewno. Wszystko tam poogarniać, bo prawdopodobnie w sobotę będzie ważny gość. O dziwne, przed chwilą było słychać sporo motocykli, pewnie szosą jechały. Może jakaś taka świąteczna przejażdżka, ale w taką pogodę to ja im współczuję. Zimno jest, że hej, chyba wszystkie kości by mi, by mi poodmrażało. Bym nie mógł potem nogą ruszyć ani ręką po takiej przejażdżce na minusowej pogodzie. No chyba że ktoś ma jakiś luks skafander. Nie wiem, czy są ocieplane, ogrzewane jakieś na U S B może skafandry na motocykl. No ale to chyba nie mogła być daleka przejażdżka, bo naprawdę kiedyś mi się zdarzyło, kiedyś mi się samochód popsuł i rano był przymrozek i nie miałem czym jechać do roboty i pojechałem motorem, to powiem wam, że jak dojechałem, to jej, nawet jakieś gazety, nie gazety się cudowało, ale nie mogłem się ruszyć. No w takiej pozycji zastygłem, jak jechałem. No. Motocykl i mróz to nie jest dobre połączenie.
Święta, święta, no i właśnie tak mówiłem, że mam nadzieję, że u was w zgodzie minęły, bo u mnie to zgody nie było. W stadzie, no tak się wczoraj wszystkie koguty lały, aż musiałem je pooddzielać, gdzieś do budek pozamykać, bo nie odpuszczały. No ten kogut, on jest taki ładny, no ale taki łobuz, no cały czas na kury skacze, no i wywalczył sobie taką pozycję teraz w stadzie. Wszystkie inne koguty gania, a to spowodowało, że im się popsuła hierarchia. Wczoraj wielka awantura też przed wieczorem wyleciałem, bo ta biała kulka, mój obrońca, z bociankiem, jak się tukli, ganiali po całym podwórku, jejku, by się naprawdę pozatłukiwali, no, gdybym tam nie wkroczył. I wszystkie musiałem pooddzielać, potem na noc dopiero do kurnika je pozabierać. Bocianek, co ty tu robisz? Co tak daleko chodzisz? Jak tam wyglądasz? Nie potukł cię za bardzo, biała kulka? Nie, no nie ma śladu na szczęście. Te moje stare koguty, to one tak się tłuką zwykle, że wiecie, że tam nic nikomu nie jest. Ale to nigdzie nie wiadomo, gdzieś zadrapie, gdzieś udrapie, odpukać w oko i może być nieszczęście. No muszę część tych kogutów młodych pooddawać, gdzieś poodsadzać, bo, no bo to nie robota, tak żeby tu ciągle były awantury. Balbin, co mnie tak ganiasz? No ostatnio to naprawdę. Jajka zbieram, to dam gościom, jak będą odjeżdżać dzisiaj. Ale wiecie co, w kurniku jedno jajko, a reszta potłuczona. No któraś kura mi się zmądrzyła i tłucze te jajka, ale zaglądam tutaj, jak one się tutaj niosą. Ja nie wiem, jak im się to udaje. W jednym miejscu tyle i jakie wielkie jajka tutaj są. No to pakujemy, zawsze będzie co dać na drogę ze wsi. Takie naturalne, świeże to samo zdrowie. Jeszcze tu jakieś są? Jeszcze dwa, no aż niemożliwe. Chyba muszę tam jakieś sztuczne jajko wsadzić, bo jak już znalazłem miejscówkę, to niech tutaj niosą i ta, co tłucze, nie wie, bo tutaj nigdy nie było potłuczonego, także ona tu nie przychodzi. Jak ona natłucze te obok, to potem te takie brudne są, bo się oblepią, tą wiadomo, mazią z jajka i takie nieeleganckie, trzeba by je już wymyć. Ja wiem, że umyte jajko jest krócej świeże, no ale takiego to przecież nie wypada nikomu dać. I to już niestety wszystko w dzisiejszym gniocie. Mam nadzieję, że święta minęły Wam równie radośnie, jak i u mnie. No i tak wyszło się okazało, że nie przesiedziałem sam całych świąt. Także no było się i z kim pogościć, i z kim podzielić jedzeniem, bo wiadomo, jak się takie pyszne rzeczy przygotuje, to fajnie móc kogoś poczęstować i widzieć, jak mu smakuje, to jest duża, większa radość niż samemu wszystko zjeść. No święta, święta i po świętach, od jutra trzeba brać się za robotę, chociaż powiem Wam, że mogłyby jeszcze ze dwa dni potrwać. No ale zaraz mamy Sylwester, nowy rok, no i nowy rok, noworoczne postanowienia, trzeba się będzie wziąć za siebie. Ale to za parę dni. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!